Szczęść Boże. Ksiądz Marek Bzinkowski z diecezji kieleckiej, pracujący w Maggotty na misji Ducha Świętego. Przeżyliśmy huragan Melissa. To było kilkanaście godzin deszczu i wiatru, ale w tej chwili jesteśmy tym wszystkim, co Melissa zostawiła po sobie i to zostanie między nami bardzo, bardzo długo. Melissa dokonała przeogromnych zniszczeń. Nie mówię tylko o misji, nie mówię o dachach, budynkach, które tutaj są uszkodzone, nie mówię o drzewach, które doszczętnie zostały zniszczone, pozbawione liści, gałęzi. Wszystkie wzgórza dookoła wyglądają jak po największej katastrofie. Na filmach wojennych czasami się widziało wypalone lasy. To coś takiego tutaj w tej chwili mamy dookoła. Ale tragedia jest w tym, że zniszczenia się dokonały dookoła nas. Kilkadziesiąt, kilkaset wiosek, które leżały na trasie przejścia huraganu Melissa, zostały zupełnie zniszczone. Tutaj mamy w tej chwili informacje z wiosek okolicznych. Jeszcze nie da się wszędzie dojść, czy absolutnie nie da się dojechać, bo są obsunięcia ziemi, bo są drzewa na drodze, bo są zalane drogi. Więc w tej chwili jak pojedyncze osoby gdzieś docierają, to od nich mamy informacje. Więc na przykład Maggotty Pass mówią, że nie ma jednego domu, który jeżeli nie jest całkiem zburzony, to przynajmniej pozbawiony dachu. Mnóstwo ludzi żyje po prostu gdzieś u drugiego, gdzieś w komórce, która miała na przykład betonowy dach. Trinell to samo. Większość domów zniszczona. Koker mówią, że nie zachował się praktycznie jeden cały dom. Cambron Hill, drzwi, okna wywalone, dachy pozrywane. Vauxhall to samo. To są informacje, które dochodzą od naszych ludzi i to jest w tej chwili nasz największy ból. Na misji straciliśmy to, co budowaliśmy fizycznie przez 27 lat. Więc te budynki zostały mocno naruszone, ale próbujemy je w jakiś sposób remontować. Zaczynamy od nakrywania dachu jakimiś plantekami, które później będziemy próbować przerobić na normalny dach. Musimy zrobić wszystkie inne rzeczy, które koniecznie trzeba, żeby misja zaczęła funkcjonować normalnie, żeby dzieci mogły przychodzić na edukację, żeby klinika mogła przyjmować ludzi.
Ale największy ból jest właśnie z ludźmi, którzy w tej chwili są pozbawieni i prądu, i wody, i telefonu, żadnych informacji, więc dzieci nie będą chodzić do szkoły. No, ludziom przez najbliższe tygodnie nie zabraknie pracy przy odbudowie. No, nie ma środków, bo żeby ci ludzie mogli kupić materiały i odbudować to zniszczenie, a trzeba będzie setek tysięcy, myślę, że kawałków blachy, żeby znowuż tę konstrukcję czymś przykryć, czy desek, na których ta konstrukcja będzie się opierała. Na pewno nie wystarczy pieniędzy i nie wiem, no, bo w tej chwili musimy jakoś myśleć o tym, żeby jakoś żywność zaczęła docierać do tych ludzi. Przy zburzonej całej tej strukturze dróg, nawet jeżeli coś dojedzie statkami czy okrętami, ciężko będzie porozwozić do dystryktów. A rolnicy czy ci mali ludzie tutaj u nas nie mają zbytniej możliwości przeżyć nad tym, co wyhodują, ponieważ wszystkie pola zostały zniszczone, wszystkie plony zostały zniszczone. Próbujemy się kontaktować z ludźmi i organizacjami tutaj. Włączamy generator i od czasu do czasu przesyłamy informacje do tych, którzy ewentualnie mogą nas usłyszeć. Więc chcemy zorganizować kuchnię i wydawanie żywności. Już rozmawialiśmy z Food for the Poor, to jest katolicka organizacja, która no, współdziała z innymi wyznaniami, ale oni pracują nad tym, by dostarczyć jakieś podstawowe artykuły na Jamajkę. To już jest przez wiele, wiele lat. I razem z nimi chcielibyśmy uruchomić punkt wydawania żywności. Nie tylko dla indywidualnych osób, ale także dla tych innych dystryktów czy wiosek, bo nie tylko trudno jest dojechać tym ludziom gdzieś dalej, ale jeszcze trudniej jest zebrać środki na to, żeby przeżyć. To jest sytuacja na dziś. Przy okazji próbujemy pozbierać szczątki tego wszystkiego, co jest zniszczone, żeby życie upływało w atmosferze, która może być troszkę podobna do ludzkiej. I mamy nadzieję, że niedługo przez pracę wspólną jakoś to życie i fizyczne, i duchowe zacznie się pomalutku odradzać. Prosimy bardzo o modlitwę. Prosimy o to, aby dać nam ten dar duchowy. Szczęść Boże.